Badania dowodzą, że przedsiębiorstwa wdrażające inwestycje technologiczne odnotowują dwukrotnie większe przychody niż firmy, które nie podejmują takich działań. Nowy imperatyw biznesowy to transformacja technologiczna odbywająca się dzięki ciągłym innowacjom. W dzisiejszym odcinku odwiedzimy firmę Lopi, która od dwudziestu pięciu lat wspiera przedsiębiorców w projektowaniu i tworzeniu kompleksowych rozwiązań technologicznych z zakresu kompensacji mocy biernej, automatyki oraz elektroniki. Energia elektryczna jest niezbędna w funkcjonowaniu większości krajów, miast oraz przedsiębiorstw. Dla wielu z nich jej pozyskiwanie jest jednym z głównych kosztów, które można jednak proporcjonalnie redukować.
Nasze wyroby są skierowane do przemysłu, do, do zakładów pracy. W związku z tym one odpowiadają za optymalizowanie zużycia za energię elektryczną.
W dobie kryzysu środowiskowego poszukujemy rozwiązań, które będą efektywne nie tylko w zakresie ekonomicznym, ale również ekologicznym. Kompensacja mocy biernej umożliwia optymalizację kosztów związanych z poborem energii, mając pozytywny wpływ na atmosferę ziemską.
Optymalizacja jest to redukcja zużycia energii elektrycznej, poprzez co odciążamy kable, przewody, stacje transformatorowe. Jest, jest mniejsze zużycie energii, w związku z tym ta redukcja C O dwa jest bardzo, bardzo znacząca i wysoka. Nie jest to sztuka dla sztuki, ale efektywny poziom optymalizacji zużycia no, jest w obszarze do dwudziestu procent opłat z tytułu energii elektrycznej, a tak samo i zużycia.
W zależności od obiektu miesięczne koszty oszczędności to średnio kilka tysięcy złotych. Kompensacja mocy biernej to wieloletnia pasja założyciela firmy Lopi, który podzielił się z nami osobistą historią, wracając do wspomnień sięgających pierwszej działalności biznesowej.
Byłem przekonany o swojej wiedzy technicznej i możliwościach, w związku z tym firma powstała w branży elektroinstalacji, energoelektroniki. To był taki początek.
Pan Andrzej Anuszkiewicz otworzył swoją pierwszą firmę w drugiej połowie lat osiemdziesiątych, zaraz po skończeniu studiów. Własna działalność przynosząca zyski stała się pomysłem na lepsze życie, które miało jednak swoją cenę.
To był dwudziestoletni Wartburg.
Później był piętnastoletni maluch. Dniami zarządzałem, pracowałem, po nocach robiłem kosztorysy, w związku z tym to nie było takie proste. Pojawiły się już dzieci.
Wtedy też pan Andrzej został poddany najtrudniejszej próbie w swoim życiu.
Początek lat dziewięćdziesiątych, kiedy to próbuję handlu. Z handlu jest wielkie fiasko. Trafione zakupy, towary, próbuję się ratować, próbuję wyjść, ale już jest jak gdyby tak późno, że, że nie daje się wyjść z tego. I firma legła, jest fiasko, jest bankructwo, dołożyły się problemy osobiste. Mój ojciec, który zawsze mnie wspierał, zawsze był gdzieś przy mnie, tak nagle szybko odchodzi. Córka dostaje diagnozę, że w przeciągu paru dni jak gdyby też nie, nie rokuje na przeżycie. Jedyne, co mogłem zrobić, to, to zawierzyć to, co mogłem Bogu, bo, bo nie byłem osobą bardzo praktykującą, bardzo wierzącą, ale to był ten moment przełomowy, kiedy, kiedy już nie miałem nic do stracenia, bo poza długami nie, nie posiadałem już nic.
Wiara okazała się remedium zarówno na problemy finansowe, jak i osobiste. Dzięki niej pan Andrzej odzyskał siłę, by zacząć wszystko na nowo.
To był ten moment, kiedy powiedziałem Bogu tak. No i wtedy przyszły te siły. Córka w przeciągu trzech dni wyzdrowiała. Ta córka, która teraz jest w zarządzie firmy, która dała mi pięcioro wnuków. Ja odzyskałem swoje siły.
Szczęśliwy obrót wydarzeń sprawił, że Lopi może dziś poszczycić się mianem firmy rodzinnej, której współzałożycielami zostali państwo Trzecińscy, czyli córka pana Andrzeja wraz z mężem.
Dla mnie wielką radością jest to, że tata, który ma mnóstwo pomysłów, tak naprawdę jak dla mnie on jest takim wizjonerem, tak? Rozpoczął tą swoją markę, nadał jej życie, nadał jej tchnienie. Pomysłami mógłby obdzielić kolejnych kilka jeszcze pokoleń. Więc my tak naprawdę wchodzi, wchodząc w tą firmę, mamy już takie bardzo bezpieczne pole. I szczerze mówiąc, dla nas to jest wielka radość, że możemy kultywować jakby i podtrzymywać to, co tata zaczął.
Firma zaczęła systematycznie wzrastać od momentu realizacji zamówień na tworzenie projektów maszyn dla zagranicznych rynków. Jednak to decyzja o tworzeniu własnych, innowacyjnych urządzeń stała się kluczem do sukcesu.
Stworzyliśmy pierwszy nasz regulator z Instytutem Informatyki w Łodzi. Było to z własnych środków i wystawiliśmy to na targach, targach innowacyjności w Krakowie. Zdobywamy złoto za regulator, za innowacyjne, takie fajne podejście do, do kompensacji. To dodaje nam dużo skrzydeł, powstaje drugi regulator.
Intensywny rozwój firmy stał się bezpośrednią przyczyną, by z Lopi wyodrębniły się trzy wysoko wyspecjalizowane podmioty. Lopi Spółka Jawna, zajmująca się kompensacją mocy biernej, Lopi Automatyka, odpowiadająca za projektowanie i budowę maszyn oraz Lopi Elektronika, wytwarzająca rozwiązania elektroniczne z siedzibą w Łodzi.
Głównym rdzeniem, tak naprawdę główną częścią Lopi Elektroniki są, są to projektanci, projektanci z wieloletnim doświadczeniem, którzy zajmują się projektowaniem nowych urządzeń oraz udoskonalaniem i rozwijaniem obecnie już istniejących. Mamy działy, które zajmują się regulatorami mocy biernej. Mamy działy, które zajmują się elementami służącymi do łączności. Mamy również osoby, które odpowiadają za oprogramowanie serwerów.
Wyodrębnienie działów grupy Lopi sprawiło, że firma stała się niemal samowystarczalna. Umocniło także ekspansję międzynarodową do najdalej położonych rynków.
Nasze aplikacje, znaczy tam w tych projektach, gdzie mieliśmy współudział, no pracują na całym świecie. Najdalej to jest Argentyna, po Japonię, tak? Jeszcze nie ma, nie wiemy, czy jesteśmy na, w Australii, ale ten zakres jest, tych projektów jest, jest dość duży.
Dla zagranicznego zespołu pracowników efektywne działanie w pracy nie stanowi problemu, a wręcz pozwala na udoskonalenie istniejących już rozwiązań na rynku.
Właśnie dzięki relacjom jak gdyby budujemy poczucie zaufania, bezpieczeństwa, ponieważ możemy po prostu liczyć na siebie.
Zespół Lopi to ludzie z pasją oraz bogatym życiem wewnętrznym i duchowym. Dlatego też w siedzibie firmy zostało utworzone oratorium imienia księdza Jerzego Popiełuszki, które sprzyjać ma wyciszeniu i modlitwie zarówno pracownikom, jak i kontrahentom. Inspiracją do jego tworzenia była wewnętrzna przemiana założyciela firmy, który otwarcie opowiedział nam, skąd czerpie swoją siłę i inspirację.
Ognisko Bożego Pokoju to jest miejsce, w którym ja uzupełniam swoje siły. Miejsce bardzo ciche, spokojne w Suchcicach. Jest to teren zakonu Pijarów, w związku z tym tam został stworzony ośrodek rekolekcyjny. Przyjeżdża mnóstwo firm, mnóstwo mężczyzn, którzy zadają sobie trudne pytanie, jak dzisiaj można być przyzwoitym, uczciwym,
Wiele mówi się obecnie o etyce w biznesie, którą definiować można jako zespół norm rzetelnego i odpowiedzialnego postępowania przedsiębiorców we wzajemnych relacjach z interesariuszami. Jest to zagadnienie, które dla zespołu Lopi jest równie ważne co patriotyzm ekonomiczny.
Na każdy nasz wyrób naklejamy naklejkę wyrób polski i to jest jak gdyby bardzo, bardzo świadome z naszej strony. Dla mnie patriotyzm jest czymś, co, co wyssałem z rodziców. W związku z tym przyklejanie tej naklejki, jak i wspieranie naszego kraju jest czymś dla mnie no, kluczowym.
Odwiedziny w grupie Lopi były dla nas pozytywnie zaskakującym spotkaniem z niezwykle świadomym zespołem zarządu, który w firmie stawia cele nie tylko ekonomiczne i technologiczne, ale również wyraźnie społeczne, których zadaniem jest nie tylko zawodowe doskonalenie się współpracowników, ale także ich rozwój wewnętrzny.